B M W, Audi czy Mercedes? Która marka jest najlepsza? Odwieczna rywalizacja, która podzieliła kierowców. Oczywiście o ile z punktu widzenia motoryzacji nie ma jednoznacznej odpowiedzi, to my w dzisiejszym odcinku postaramy się to sprawdzić. Oczywiście w odniesieniu do jakości ich olejów silnikowych. Jako pierwszy Audi, czyli grupa W A G, odmierzamy dokładną porcję stu sześćdziesięciu gram na laboratoryjnej wadze i odkładamy na płytę grzewczą. Kolejno olej Mercedes. Czynność przeprowadzamy dokładnie tak samo. Napełniamy naczynie do tej samej wagi i odkładamy na płytę. Jako ostatni olej B M W sukcesywnie odmierzamy precyzyjnie tą samą gramaturę i dokładamy do pozostałych próbek. Kolejno numerujemy naczynia, aby nie pomylić próbek i przypisujemy je do każdej z butelek analogicznie w tej samej kolejności. Teraz ważymy każdą porcję oleju wraz z naczyniem laboratoryjnym i zapisujemy wartości na kartce, tak aby później obliczyć ubytek oleju, jaki zanotowaliśmy. Mamy już wszystko, aby przejść do właściwego testu, tak więc włączamy płytę grzewczą na zadaną temperaturę dwieście pięćdziesiąt stopni Celsjusza i pozostawiamy na dokładnie jedną godzinę. Po upływie tego czasu wyłączamy urządzenie i odrobinę studzimy próbki, aby móc je ponownie zważyć. Otrzymane wyniki zapisujemy na naszej kartce i kolejno obliczamy dokładną różnicę w wynikach z dokładnością do jednej setnej części grama. Jak widzimy więc, rezultaty prezentują się następująco. Najlepiej w tej próbie poradził sobie olej B M W z wynikiem zero przecinek cztery setne grama. Na drugim miejscu uplasował się olej Mercedesa z wynikiem zero przecinek siedem setnych grama, a więc bardzo zbliżonym do oleju grupy W A G, który uzyskał zero przecinek osiem setnych części grama. A my dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne testy. Klasycznie piszcie w komentarzach, jakie oleje chcielibyście, abyśmy sprawdzili w kolejnym odcinku. Tak więc widzimy się już niebawem.